Siemanko, z tej strony Norbi, zagramy dzisiaj sobie w Minecrafta Pocket Edition na serii Wiejska Przygoda, to już jest odcinek trzeci chyba. Dzisiaj, jak mieliśmy w następnym odcinku, zapowiadaliśmy prezentację domków, więc zapraszamy na prezentację naszych domków. Wraz ze mną jest Nikola.
Siema.
No to tak, zaczniemy oczywiście już od prezentacji, nie wiem, którego domu, twojego.
No.
No to tak, zaczniemy od prezentacji domu Nikoli. To tak, tutaj bez pochodni. Tutaj oczywiście ma skrzyneczki, crafting, komineczki, 6. Tutaj skrzynki jakoś tak trochę pusto tutaj. Ale dobra, teraz idziemy do mnie. O, też przestał padać. No i dobra, no i tutaj mam oczywiście wieżę alchemiczną. To tak, tutaj mam kominki, piecyki, craftingi, piecyki, mam kwiateczki w doniczkach. Dla ozdoby tutaj mam jakiś obrazek. Na górze mam skrzyneczki. Jedna już prawie zapełniona, ale no nie ma na razie czym zapełniać. Może jeszcze w tym odcinku zaczniemy oświetlać wioskę, więc bierzemy się do roboty. Jak widzicie, domki już są skończone. Zrobimy jeszcze sobie trochę świeczek. Dobra. Idziemy oświetlać wioskę. Bo jak widzicie, moby się tu spawnują. Dość ich dużo jest. Ale po oświetleniu może takich nie będzie się dużo spawnowało. Dobra. Oświetlamy grządki, żeby nam tu nikt w nocy... Dobra. Siemanko, wracam już po małym cięciu. Przepraszam za cięcie, ale pomyślałem, że zrobię cięcie, żeby wioskę oświetlić, bo się nie opłacało tyle odcinka robić, ale zostawiłem trochę jeszcze na oświetlenie, a nie ty to już oświetliłaś. Więc tak.
Idziemy teraz.
Nie, w następnym odcinku może pójdziemy do endu tam, o tam pod ziemią. Zobaczymy, tam może coś się obrabuje, tam podobno chyba skrzynki są. Chyba tak. No i tutaj nie wiem, co jeszcze możemy zrobić. W następnym odcinku piszcie w komentarzach, co mamy zrobić. Nie wiem właśnie co, bo już nie mam za bardzo pomysłów, co mam robić. Domek, jak widzicie, no stoi, no nie wiem, czy wam się podoba. Piszcie w komentarzach.
Tutaj jeszcze troszkę oświetlimy przed drzwiami, żebyśmy się w nocy nie wywalili. Dobra. No i chyba już ten odcinek zakończymy. Także siemanko. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i no nie wiem, co jeszcze róbcie, ale
Domek mój oświetliłeś.
zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, więc siemanko, cześć, papa.